Czy kiedykolwiek czułeś się zapomniany przez Boga? Czy kiedykolwiek płakałeś w ciszy i zastanawiałeś się, czy Bóg naprawdę cię słyszy? Historia, którą zaraz usłyszysz, nie opowiada tylko o cierpieniu. Opowiada o nadziei, która odradza się z popiołów, o cudzie, który narodził się pośród rozpaczy. Ponieważ czasami Bóg wykorzystuje najgłębszą ciszę, aby przygotować najpotężniejszą odpowiedź. Od głębokiego smutku do nieporównywalnej radości. Myśląc o Annie, przypominamy sobie jej niestrudzoną wiarę i wytrwałość. Żyła w czasach, w których niepłodność była dla kobiety powodem wstydu i kpin, ale ból Anny był jeszcze większy. Oprócz tego, że nie mogła mieć dzieci, była stale upokarzana przez drugą żonę swojego męża. Jednakże Bóg specjalizuje się w czynieniu o wiele więcej niż się spodziewamy. Hanna doświadczyła wielkiej, zmieniającej życie dobroci, łaski, która wynosi nas z najgłębszej doliny cierpienia na szczyt góry niekończącej się radości. Pierwszy Samuela jeden jeden osiem, dostosowany. Był pewien człowiek imieniem Elkana, pochodzący z górzystego regionu Efraima, potomek Sufusa. Miał dwie żony, Annę i Peninnę. Peninna miała dzieci, natomiast Anna nie. Każdego roku Elkana udawał się do Szilo, aby oddać cześć i złożyć ofiary Panu Wszechmogącemu. Byli też Hofni i Pinczas, synowie Helego, którzy pełnili funkcję kapłanów. Kiedy Elkana składał ofiarę, dał część mięsa Peninnie i jej synom, ale Annie dał szczególną porcję, ponieważ ją kochał, chociaż Pan zamknął jej łono. Dlatego Peninna wciąż prowokowała Annę, próbując wyrządzić jej jeszcze większą krzywdę. Powtarzało się to rok po roku. Za każdym razem, gdy Anna szła do domu Pana, była dręczona, aż płakała i traciła apetyt. Elkana, jej mąż, próbował ją pocieszyć. Anna, dlaczego płaczesz? Dlaczego nie jesz? Czemu jesteś taki smutny? Czyż nie jestem dla ciebie lepszy niż dziesięciu synów? Od płaczu do radości Anna przez lata nosiła w sercu pustkę. Marzenie o byciu matką wydawało się nieosiągalne, ale nadszedł czas, gdy hańba została zdjęta, a na jej miejsce przyszła wielka cześć. Zobacz, co mówi Izajasz sześćdziesiąt jeden siedem osiem. Zamiast wstydu będziesz miał podwójną cześć. Zamiast wstydu będziesz się radował swoim dziedzictwem. Tak będziesz posiadał podwójnie w swojej ziemi, a wieczna radość będzie twoją nagrodą.
Bóg obiecuje, jeśli będziemy patrzeć na Niego, nawet pośród bólu, On doprowadzi nas z powrotem do radości i obfitych plonów. Anna zrobiła dokładnie to. Skupiła wzrok na Panu, a jej historia uległa całkowitej przemianie. Wydawało się, że to sen. Pierwszego Samuela jeden, dziewięć, dwadzieścia. Dostosowany. Pewnego dnia po posiłku w Szilo Anna wstała. Kapłan Eli siedział przy wejściu do świątyni. Z ciężkim sercem Anna modliła się żarliwie i płakała. Złożyła ślubowanie. Panie Wszechmogący, jeśli spojrzysz na cierpienie swojego sługi, wspomnisz na mnie i dasz mi syna, poświęcę go Tobie na resztę jego życia. Żadna maszynka do golenia nie dotknie Twojej głowy. Kiedy modliła się w ciszy, poruszając jedynie ustami, Eli obserwował ją i myślał, że jest pijana. Powiedział, jak długo będziesz pijany? Odstaw wino. Anna odpowiedziała, nie, mój panie, nie piłem wina ani mocnych trunków. Po prostu wylewam swoją duszę przed Panem. Nie oceniaj mnie jako złej kobiety. Modlę się w ten sposób, ponieważ jestem głęboko przygnębiony. Wtedy Eli odpowiedział, idź w pokoju. Niech Bóg Izraela spełni to, o co prosisz. Anna podziękowała jej. Wyszła, zjadła, a na jej twarzy nie malował się już smutek. Następnego ranka oddali cześć Panu i wrócili do domu. Elkana obcował z Anną, a Pan wspomniał na nią. Z czasem Anna zaszła w ciążę i urodziła syna. Nadała mu imię Samuel, mówiąc, ponieważ prosiłem Pana. Później wróciła do świątyni i rzekła do Helego, Panie, to ja jestem tą kobietą, która tu się modliła. Prosiłem o tego chłopca i Pan mi odpowiedział. Dlatego oddaję go teraz na zawsze Panu. I tam chłopiec oddał cześć Panu. Radość o wiele większa niż oczekiwano. Najbardziej zaskakującą rzeczą w świadectwie Anny nie były tylko narodziny proroka Samuela. Bóg obdarzył go jeszcze czwórką dzieci. Oto miara tego, co Bóg może uczynić. Nie tylko odpowiada, ale przepełnia nasze życie łaską, aż do momentu, gdy ból przeszłości zostanie zapomniany w obliczu obecnej radości. Odpowiedź, która przychodzi w obfitości, w pierwszej księdze Samuela dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czytamy, że co roku Anna z miłością szyła dla Samuela małą szatę i przynosiła mu ją, gdy szła ze swoim mężem do Szilo, aby złożyć doroczną ofiarę. Kapłan Heli pobłogosławił ich, mówiąc: niech Pan obdarzy ciebie i twoją żonę większą ilością dzieci w zamian za to, które ona oddała Panu. Następnie para wróciła do domu.
A Bóg w swej dobroci pobłogosławił Annę trzema synami i dwiema córkami. Tymczasem Samuel dorastał w obecności Pana. Pieśń wdzięczności Anna nie mogła powstrzymać swojej wdzięczności. Podobnie jak w psalmach wyraziła to, co czujemy, gdy doświadczamy hojnej i zaskakującej opieki Boga. W pierwszym księdze Samuela długi Anna modliła się z sercem pełnym uwielbienia. Raduje się serce moje w Panu, w Panu jest moja siła. Usta moje radują się przed moimi wrogami, bo raduje się Twoim zbawieniem. Nie ma świętego takiego jak Pan, nie ma nikogo innego oprócz Ciebie. Nie ma skały jak nasz Bóg. Dalej głosiła, że Bóg wie wszystko, waży ludzkie czyny i odwraca sytuację. Łuki potężnych zostały złamane, lecz słabi stają się silni. Ci, którzy mieli pod dostatkiem, teraz pracują za jedzenie, ale głodni nie potrzebują już niczego. Niepłodna kobieta urodziła siedmioro dzieci, ale ta, która miała ich wiele, teraz marnieje. Pan podnosi biednego z prochu i podnosi potrzebujących z popiołów. Każe im zasiadać z książętami i daje im honorowe miejsce. Anna oświadczyła, że Pan strzeże kroków wiernych, lecz ucisza niegodziwych w ciemnościach. Nie siłą ludzką się wygrywa, ale mocą Boga. Najwyższy zagrzmi z nieba, będą sądzić krańce ziemi. Da władzę swemu królowi i wywyższy swego pomazańca. Kiedy Bóg posuwa się o wiele dalej, pamiętając o wyzwoleniu ludu izraelskiego z Egiptu, widzimy ten sam schemat. Bóg mógłby ich po prostu wyzwolić i pokazać im znaki, i to by wystarczyło, ale uczynił o wiele więcej. Podobnie jak Anna, ludzie zaśpiewali pieśń zwycięstwa. Księga Wyjścia piętnaście podaje: będę śpiewał Panu, bo okazał wspaniałość. Wrzucił konia i jeźdźca do morza. Pan jest moją siłą i pieśnią, On jest moim zbawieniem. Pan jest wojownikiem, Pan jest Jego imię. Wrzucił rydwany faraona i wojska do morza, ich elitarni oficerowie utonęli w Morzu Czerwonym. Wielka jest potęga prawicy Twojej, Panie, ona rozrywa wroga na strzępy. Swoją wielkością powaliłeś na ziemię tych, którzy powstali przeciwko Tobie. On nie tylko dostarcza, On przywraca. Bóg nie tylko wyzwolił Izraela, wyprowadził ich z Egiptu, obdarowując ich bogactwem. Wyjścia dwanaście, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Izraelici uczynili tak, jak im rozkazał Mojżesz. Poprosili Egipcjan o srebro, złoto i ubrania. I Pan poruszył serca Egipcjan i dali wszystko, o co ich poproszono. Tak Izraelici splądrowali Egipt. Ponadto Bóg obiecał im, że zaprowadzi ich do krainy obfitości, gdzie będzie mleko i miód. Nie byliby oni po prostu byłymi niewolnikami, ale ludem przywróconym i w pełni błogosławionym.
Pamiętaj o Bogu, który dotrzymuje obietnic. Jedyną rzeczą, o którą prosi nas Pan, prowadząc nas od rozpaczy do wielkiej radości jest: pamiętajmy o Nim. Jak byś się zachował, gdybyś był Anną? Nie mściła się na rywalce. Zamiast tego powierzył swój ból Bogu w modlitwie. Anna wierzyła, że ta trudna sytuacja nie będzie trwała wiecznie. Z wiarą szukała Pana i otrzymała odpowiedź. Przyjęła Samuela. A gdy nadszedł czas, by spełnić obietnicę, oddała swego syna na służbę Panu z wdzięcznością. Życie Anny zmieniło się dzięki modlitwie. Zmiana ta dotknęła całego narodu, gdyż Samuel stał się jednym z największych proroków, wywierając ogromny wpływ na panowanie Dawida i rozwój ruchu prorockiego. Wiara, która przynosi owoce, Bóg nie dał po prostu syna. Dał wiele, wykazując w ten sposób, że cieszy go wytrwała wiara jego ludu. Historia Anny ujawnia coś głębokiego na temat serca Boga. On nie potępia naszych szczerych ludzkich pragnień. Nawet gdy pocieszenie ze strony męża nie było wystarczające, pragnienie posiadania dziecka przez Annę było silniejsze i to właśnie szczere dążenie doprowadziło ją do spełnienia wiecznego celu. Historia Anny ukazuje moc Boga w ludzkiej kruchości. Historia Anny pokazuje nam również, jak Bóg może wykorzystać ludzką słabość, aby dokonać niezwykłych rzeczy. Syn Anny, Samuel, wyrósł na jednego z największych ludzi Boga, ostatniego sędziego Izraela i proroka, który namaścił dwóch pierwszych królów narodu. Ale dlaczego zaczynamy tę opowieść od bólu Anny? Dlaczego nie zacząć od Samuela, który już był w przybytku lub w roli sędziego? Dlaczego nie pozwolić, aby narodził się w rodzinie bogobojnych ludzi, a anioł obwieścił jego konsekrację? Po co wciągać w to ból i cierpienie Anny? Odpowiedź jest prosta i głęboka, ponieważ historia Anny oddaje chwałę Bogu. Jego kruchość, całkowite poddanie się Bogu, szczere wołanie o syna i wierność w spełnianiu obietnicy, wszystko to świadczy o działaniu Boga w jego życiu. Łzy Anny nie poszły na marne. Byli przeznaczeni do tego, aby stać się częścią wspaniałej historii, tego, co Bóg czynił w dziejach Izraela. Kiedy nasz ból jest również częścią celu, wszyscy mamy pragnienia, które wydają się niemożliwe do spełnienia i stajemy w obliczu okoliczności, które nas głęboko ranią. W większości przypadków nie potrafimy zrozumieć dlaczego. Jednak życie Anny uczy nas, że Bóg zna całą naszą podróż, od początku do końca. Nic się nie marnuje. Wszystko ma swój cel, a zaufanie Mu nigdy nie jest błędem.
Modlitwa wdzięczności i nadziei. Szanowny Panie, dziękuję Ci za każdy raz, kiedy zabrałeś mi wstyd i zastąpił go honorem. Do tak, jak zrobiłeś to z Aną. Dziękuję Ci za to, że zdjąłeś ze mnie ciężary i uzdrowiłeś ukryty ból w moim sercu. Jestem wdzięczny, bo nie tylko wziąłeś na siebie mój ból, lecz zamieniłeś ją na niezrównaną radość. Ojciec, dzisiaj po raz kolejny proszę Was, wylej na mnie swoją łaskę. Potrzebuję Twojej siły, aby stawić czoła wyzwaniom, które się pojawią. Wiem, że Twoja łaska mi wystarczy, a kiedy przypomnę sobie wszystkie chwile, kiedy otwierałeś ścieżki, z których wydawało się, że nie ma wyjścia, jestem pewien, że znów dasz mi zwycięstwo. Dziękuję za wysłuchanie moich modlitw. Modlę się z wiarą w imię Jezusa. Amen.